Na większą cześć i chwałę Panu Bogu Wszechmogącemu w Trójcy Świętej Jedynemu, a nam na pożytek nasz zbawienny, czyta nam Kościół Święty Matka Nasza na piątek w okresie Objawienia Pańskiego lekcję wyjętą z proroctwa proroka Izajasza. Powstań, Jeruzalem, i rozbłyśnij jasnością, bo przybywa światłość Twoja i chwała Pańska wzeszła nad Tobą. Bo oto światłość Twoja i chwała Pańska wzeszła nad Tobą. Oto ciemności okryją ziemię i mrok narody, nad Tobą zaś wzejdzie Pan i ujrzą w Tobie Jego chwałę. I będą poganie chodzić w świetle Twoim, a królowie w blasku Twego wschodu. Podnieś wokoło Twe oczy, a oglądaj. Wszyscy ci zgromadzili się, do Ciebie przybyli. Synowie Twoi z daleka przybędą, a córki Twoje z boku powstaną. Wtedy ujrzysz i promieniować będziesz radością. Zadziwi się i rozszerzy Twe serce, gdy zwróci się ku Tobie bogactwo morza. Moc pogan do Ciebie przybędzie. Niby potop przykryje Cię mnóstwo wielbłądów, dromaderów z Madianu i Efy. Wszyscy Saby przybędą, przynosząc złoto i kadzidło i głosząc chwałę Panu. Oraz Ewangelię zapisaną u świętego Mateusza, który z uszanowaniem powstawszy, jako słów Bożych wysłuchajcie. Gdy się tedy narodził Jezus w Betlejem Judzkim za dni króla Heroda, oto przybyli mędrcy ze wschodu do Jerozolimy, mówiąc: gdzie jest on, król żydowski, który się narodził? Albowiem ujrzeliśmy gwiazdę jego na wschodzie i przybyliśmy pokłonić się jemu. A usłyszawszy to, król Herod zatrwożył się i cała Jerozolima z nim. I zebrawszy wszystkich przedniejszych kapłanów i nauczycieli ludu, dowiadywał się od nich, gdzie się miał Chrystus narodzić. A oni mu rzekli: w Betlejem Judzkim, bo tak jest napisane przez proroka. I ty, Betlejem, ziemio judzka, żadną miarą nie jesteś najmniejsze między książętami judzkimi. Albowiem z ciebie wyjdzie wódz, który by rządził ludem moim izraelskim. Wtedy Herod, wezwawszy potajemnie mędrców, dokładnie dowiedział się od nich o czasie gwiazdy, która im się ukazała. A odsyłając ich do Betlejem, rzekł: idźcie, a wywiadujcie się pilnie o dzieciątku. A gdy znajdziecie, oznajmijcie mi, abym ja przybywszy pokłonił się jemu.
Oni tedy po wysłuchaniu króla ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą byli widzieli na wschodzie, wyprzedzała ich, aż zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. A ujrzawszy gwiazdę, uradowali się radością bardzo wielką. I wszedłszy w dom, znaleźli dziecię z Maryją, matką jego, i upadłszy, pokłonili się jemu. A otworzywszy skarby swe, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy odpowiedź we śnie, aby nie wracali do Heroda, inną drogą powrócili do krainy swojej. Tyle jest słów Ewangelii Świętej przeznaczonych na dzień dzisiejszy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj spowiedzi świętej słucha ksiądz Wiktor. Albowiem ujrzeliśmy gwiazdę Jego na wschodzie i przybyliśmy pokłonić się Jemu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi kochani, mamy ciągle to wielkie szczęście cieszyć się świętem uroczystości, która praktycznie rozpoczęła miniony tydzień. Otóż dziś, tak jak i w poniedziałek, świętujemy mszę świętą według tego samego formularza. Odmawiamy dokładnie te same modlitwy, jakie odmawialiśmy w to jedno z najstarszych, najbardziej starożytnych świąt chrześcijańskich, święto Objawienia Pańskiego, inaczej znane nam jako święto Trzech Króli, które mogliśmy świętować w poniedziałek. Co niesie ze sobą to święto? Jaka jest dla nas nauka? Nie sposób tu tak naprawdę wyczerpać wszystkiego, co ukryte jest przez Kościół Święty właśnie w tej pięknej uroczystości. Uroczystości starszej nawet od Bożego Narodzenia. Uroczystości, w którą także, tak jak w Wielkanoc, także tak jak w zesłanie Ducha Świętego, udzielano w sposób uroczysty Chrztu Świętego katechumenom, który przez, którzy przez długi czas do tego sakramentu się przygotowywali. Jaką lekcję daje nam bardzo praktycznie na początek roku ta uroczystość? Uroczystość Objawienia Pańskiego. Moi drodzy, Kościół nie pozostawia tutaj nam żadnych złudzeń. To właśnie w tym dniu, w dniu Trzech Króli, świętujemy fakt, że Chrystus Pan nie tylko przychodzi na świat, nie tylko do narodu niegdyś wybranego, do Żydów, ale przychodzi, aby objawić się wszystkim, przede wszystkim poganom. Co dopiero słyszeliśmy w proroctwie proroka Izajasza, które jeszcze w pełni się nie wypełniło. Proroctwie, które mówi o morzu wielbłądów, o zalewie wszystkich ludów ze wszystkich narodów świata, którzy mają oddać pokłon jedynemu prawdziwemu Bogu w Jerozolimie, w tej Jerozolimie duchowej, jaką jest Kościół Święty.
Czy było ich trzech, czy byli królami? Tego nie wiemy. Wiele wskazuje na to, że raczej nie. Otóż owi trzej królowie, z pewnością ci istnieli, Kacper, Melchior i Baltazar, byli być może tylko jednymi z wielu, którzy dokonali właśnie tego cudownego aktu adoracji. Byli to poganie. Byli to poganie uczeni. Doskonale znali się na astronomii. Zauważyli, że coś nietypowego dzieje się na świecie. Z pewnością znali także najróżniejsze pogańskie przepowiednie, jak choćby te sybilińskie, które zapowiadały narodzenie dziecka z dziewicy, które ma wybawić świat, jak uczyli Rzymianie. Być może znali także i częściowo proroctwa żydowskie. Czym była gwiazda betlejemska? I także tu stuprocentowej pewności nie mamy. Być może, tak jak obliczają to współcześni astronomowie, rzeczywiście było to bardzo specyficzne, niespotykane ustawienie Jowisza i Saturna, które wskazywały na pewne cudowne wydarzenie. Także ci astronomowie owych czasów sprzed dwóch tysięcy lat mogli śmiało stwierdzić, że właśnie w tym momencie wypełnia się jedno z pogańskich proroctw. Jaką lekcję dają nam owi trzej magowie, owi trzej królowie? Otóż taką, iż Pan Bóg w chwili, kiedy nie mamy dostępu do łaski uświęcającej, będzie dawał nam także środki naturalne po to, aby móc skorzystać, aby móc przygotować się na ten wielki dar Chrztu Świętego, na ten wielki dar przyjęcia wiary. Słusznym było, aby do Żydów, którzy znali przecież wiarę, znali przecież Boga prawdziwego, ale jeszcze w pełni nieobjawionego, Pan Bóg przemawiał przez proroctwa. Słusznym było także, aby do pogan, którzy Boga prawdziwego nie znali i nie czcili, Pan Bóg przemówił przez zjawiska przyrodnicze. Widzimy tu, że nauka nigdy nie stała i nigdy stać nie będzie w sprzeczności z objawieniem Bożym, w sprzeczności z religią. Dlaczego? Bo jeden jest twórca religii, jeden jest twórca także nauki. Piękny przykład dają nam zatem tutaj trzej magowie. Szczególnie powinny nas jednak uderzyć pewne słowa. I mimo że my nie jesteśmy już dziś poganami, mamy obowiązek w podobny sposób jak ci pobożni, ludzie dobrej woli zareagować. Otóż co relacjonuje nam święty Mateusz w tym zwięzłym opisie?
Albowiem ujrzeliśmy gwiazdę Jego na wschodzie i przybyliśmy pokłonić się Jemu. Moi kochani, co nas tutaj uderza, to to, że owi trzej mędrcy nie mówią: ujrzeliśmy gwiazdę, zaczęliśmy badać, zaczęliśmy dociekać, czy to na pewno jest prawda, czy to nie jest złudzenie, czy my mamy rację, czy koniunktura jest dobra, czy świat nie będzie miał nic do powiedzenia przeciwko. Nie. Oni zobaczyli ten jakże oczywisty dla ich rozumu znak i od razu wyruszyli w drogę, w nieznane. Podobnie jak patriarcha Abraham, rzucając wszystko za sobą po to, aby postawić wszystko na Pana Boga. Moi drodzy, naszym świętym obowiązkiem wynikającym z przyjęcia przez nas chrztu, z przyjęcia przez nas bierzmowania, jest odpowiadanie na wszystkie takie natchnienia, które w naszym życiu Pan Bóg będzie nam dawał do tego, abyśmy poszli bliżej, abyśmy starali się bardziej z Nim zjednoczyć. To jest pierwsza i najważniejsza lekcja. Druga lekcja jest nie mniej zaskakująca. Moi drodzy, w czasach, kiedy mędrcowie, mędrcy ze wschodu, ci trzej magowie, o których wiemy, być może było ich więcej, udali się do Betlejem, żeby złożyć pokłon Jezusowi i Maryi, jak wyraźnie mówi ewangelista, nie było jeszcze Kościoła, nie było jeszcze chrześcijan, nie było jeszcze uczniów szkół katolickich. Co to znaczy? To znaczy, że dziś to my i tylko my mamy pierwszy, pierwszorzędny, być może najważniejszy obowiązek być taką gwiazdą dla świata. Gwiazdą wskazującą na Betlejem, wskazującą na Jezusa, na Najświętszą Maryję Pannę. Tak jest, moi drodzy, świat dzisiaj poganieje. Wiecie o tym, że coraz mniej państw, coraz mniej narodów, także niestety nasza ojczyzna, nie kierują się prawami ewangelicznymi. Zatem naszym obowiązkiem jest błyszczeć taką samą jasnością, jaką jasna, jaśniała gwiazda betlejemska, wskazując drogę do jednego Boga, wskazując jedyną drogę do jedynego Boga, którą jest właśnie Kościół Święty. Moi drodzy, nie zatraćmy nigdy tego zadziwienia, nie zatraćmy nigdy podziwu nad tym wielkim czynem, którego dokonali ci uczeni, ci mężowie nauki sprzed dwóch tysięcy lat. Tak jak i oni, i my, nie bójmy się paść na kolana przed Chrystusem. To właśnie nauka i rozum mają nam w tym pomagać. I po drugie, pamiętajmy, aby stać się takim prawdziwym światłem w coraz ciemniejszych czasach, w których przyszło nam żyć. Każdy na miarę naszych możliwości. Niekoniecznie przez słowa, niekoniecznie przez egzaltowane, wzniosłe czyny, ale przez nasz konsekwentny przykład katolickiego życia. Mamy być niczym ta gwiazda betlejemska, o której śpiewamy w pięknej polskiej kolędzie. Gwiazda betlejemska, która wskazywać ma wszystkim, absolutnie wszystkim bez wyjątku, także i współczesnym poganom, na Chrystusa, który ukryty jest i czeka już nie w Betlejem, ale także w domu chleba, którym jest każde tabernakulum w każdym katolickim kościele na całym świecie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.